Witam wszystkich serdecznie. W tym odcinku chciałbym w paru słowach powiedzieć o awarii tachografu. Awaria tachografu nie zdarza się często, jednak kiedy już wystąpi, myślę, że warto wiedzieć, co zrobić, aby nie mieć problemów. Musimy pamiętać, że mamy siedem dni na naprawę tachografu od momentu wykrycia przez nas usterki. Będąc w kraju, problem jest mniejszy niż będąc w trasie za granicą. Naprawę tachografu może wykonać tylko upoważniony te, do tego warsztat. I jeśli wiemy, że nie zdążymy przed upływem siedmiu dni zjechać do swojej bazy, yy, niestety, ale musimy tachograf naprawić za granicą. Podczas awarii tachografu yy, kierowca może kontynuować jazdę, ale ma obowiązek ręcznie ewidencjonować swoje aktywności na rewersie wydruku. I taki mały przykład, jak prawidłowo powinien wyglądać ręczny zapis Twojej aktywności podczas awarii tachografu. Jak widzimy, imię, nazwisko, numer karty lub prawa jazdy, numer rejestracyjny auta, no i oczywiście data i podpis. I tutaj widzimy nasze aktywności, to jest taki tylko przykład aktywności związane z jazdą, odpoczynkiem i pracą. Można także powołać się na artykuł trzydziesty siódmy, który mówi o możliwości dokonywania ręcznych odpisów podczas awarii tachografu. Myślę, że warto sobie gdzieś tam zapisać ten artykuł, może kiedyś nam akurat się przyda. Także, także dodatkowo jeszcze można sobie ten artykuł wpisać na, na wydruku. W przypadku bardziej ukrytej usterki, na przykład awaria czujnika, może zdarzyć się tak, że usterkę wykryje dopiero kontrola lub firma podczas pobierania danych z karty lub tachografu, jeśli wcześniej nie było żadnego komunikatu na tachografie. Na pewno trzeba pamiętać, że pojawienie się komunikatu o usterce jest automatycznie rejestrowane w pamięci tachografu, także kiedy kierowca naciśnie przycisk OK, owszem, komunikat zniknie, jednak podczas kontroli odpowiednie służby otrzymają o tym informację. Także życzę najmniej, jak najmniej awarii i nie tylko z tych z tachografem. Pozdrowionka i miłego dzionka. Cześć!